Good morning, you guys. Welcome back. I'm gonna make this vlog half Polish, half English. I've already decided. Ten vlog będzie pół po polsku, pół po angielsku. Nie wiem, jak to pójdzie, if not, like whatever. Podszkolicie się. Ja i tak tak gadam, więc dla mnie to będzie naturalne. This is going to be a spend the week with me vlog. Today is Wednesday. I have a meeting soon. I have to go to the bank. Then I have an event that I'm working at, hence the blazer. I'm a little fancy today. <laughs> This is how my typical working week looks like when I'm in Warsaw. But obviously I am a freelancer, so sometimes the weeks look different, more busy, less busy, etc. But I'm excited to vlog it for you guys. Jestem dumna z siebie, bo jestem bardzo consistent on YouTube. I'm proud of how I'm doing the content. I'm posting every Sunday, if you've noticed. I have a problem with YouTube because I forget to take out my camera. I love living in the moment. That's my main problem. And I always just forget, but I've been like pretty good. It's because I've started filming on my iPhone and like the iPhone is in my hand a lot, so it's just easy to do it, but I don't know if that doesn't jeopardize the quality, so I guess you guys have to let me know. And look at what happened to my iPhone. I cracked it like 2 days ago. <laughs> Ah, not good. Anyways, I'm gonna head out because I have some stuff to do. Guys, zaczepiła mnie dopiero taka pani na ulicy i ta pani mówi: o, ale będziesz dobrze żyła, że ja widzę twoją przyszłość, że masz bardzo dobre życie romantyczne. A czy pani ma 2 złotych na herbatę? Ta pani się pyta, więc ja dałam tej pani 2 złotych. No ale takie rzeczy, kurde, ja nie lubię z tym mess with, bo ja naprawdę w to wierzę, że czasami są takie osoby, które po prostu przewidują takie rzeczy. Gdybym ja to powiedziała dla jednych z moich kolegów, to on by zwariował. Julia, co ty? Don't interact with them. On tak nie lubi takich witches, takich medium psychics, nikogo, niczego takiego. Ale na przykład moja mama uwielbia i moja mama jest przekonana, że ona jest wróżką. <laughs> That she's a witch. My mom thinks she's a witch. But yeah, it was weird. Like, I felt this woman's energy on the street. She came up to me. Czuć było to tak wewnętrznie, że ta pani naprawdę coś zna. I czuję się tak trochę źle, bo ja dałam jej te 2 złote i później mówi o czymś innym, jakby coś mi chciała powiedzieć, ale ja jakby mówię, przepraszam, się spieszę i wsiadłam do auta. No bo nie wiedziałam, co ona powie, ale tak kurde, I should have listened to what she was gonna say. I'm in my vlog era. <laughs> Hello, hello. Jestem po obiedzie, po spotkaniu. Jak jesteście w Warszawie i byliście w Lupo albo idziecie do Lupo, telefon mi... Someone's texting me. To musicie spróbować kotlet milanese. On jest taki dobry, ten sos biały, ja w ogóle nie wiem, co oni tam dają. Jest takie pyszne, it's so good. I też mają zarąbistą penne alla vodka, więc naprawdę polecam. Teraz będę jechać na event, który jest w hali koszyków. Jestem teraz na kawie Green Caffè Nero. Wzięłam sobie espresso tonic. I got an espresso tonic. This one's with maracuja. I think this is my new favorite drink. I tried it for the first time ever last week because my business partner Natalia had one and she was like, "I don't think you're gonna like it because it's really gorzkie, like sour." This is so funny now, like that I speak Polish every day. I search for like Polish words in English vocabulary, like not the other way around. Anyways, she didn't think I would like it, and then I tried and I was like, "Oh my god, it's so good." But Green Caffè Nero actually makes one with like maracuja inside. It sweetens it a little bit, and I'm having it and it's literally so good. I also got my computer out. I'm working because I'm about to film a video at an event. So I'm just looking over the brief, making sure that I'm ready. And this is like how my work looks like on the town. Thankfully the weather's a little nice so I can sit outside. I'm really using the outside while I can because the weather in Warsaw has been so bad recently. I got this soup. I'm eating some dinner and then I'm gonna get to work, take a bath, work on Switcha, work on some personal projects that I have. The event was really good. I did my materials fairly quick. It was so nice to like see everyone and all my friends. And it was actually so sick because they had like non-alcoholic options, which I mean they usually do, but I was driving, so it was perfect. I was worried I'd go there for some reason and like not be able to drink the drink, which like you can't do if you're going to an event. Hi guys! Dzisiaj co ja miałam za dzień? Jest piątek, ale ogólnie musiałam nagrać taką self-tape do audition w filmie. W ogóle dostaję tyle wiadomości, bo taki nowy serial, w którym ja jestem, wyszedł, się nazywa Stick, tam gra Owen Wilson. To robiłam właśnie w Kanadzie, kiedy tam mieszkałam, bo tam też jestem z agencją dla aktorów i to jest taki super moment w mojej karierze, like I don't know. No i pamiętam, kiedy ja właśnie robiłam tą audition do tego i kiedy byłam na planie i tak grałam tam jako day player, jestem w jednej scenie, but you have to start somewhere i czuję po prostu ten gratitude ten cały tydzień, że wszyscy piszą, bo to jest wielki serial w Stanach teraz. Bardzo dużo osób go ogląda, jest bardzo popularny. Chyba jest w top 10 and like I'm there, so that's huge. Bardzo się cieszę. Dzisiaj jadę na kolacyjkę z marką Benefit. Robią tą kolację w Sen. Ja się bardzo cieszę, bo ja tak długo nie jadłam sushi. So I hope that <laughs> there's sushi. I need to get my sushi fix, ale theme jest muszelki, seashells, więc ubrałam taką like this kind of dress that has perły i takie seashell earrings to match the vibe. Akurat słoneczko wychodzi, jest fajnie. Muszę za niedługo jechać. Ale Boże, jak ja nie mogę wstrzymać się na jednym temacie, ok? Dzisiaj miałam self-tape. I had a self-tape today. And I had to make myself like cry. Musiałam w niej tak płakać, tak być tak like scared. I ja ogólnie Jestem w takim momencie, że ja mogę to zrobić like on the spot. It's so good that it's like scary. Oczywiście to trzeba like prepare yourself i wejść w tą emotional state. To, że ja to potrafię, I'm kind of shocked at myself i tak fajnie się to oglądało później, jak ja to nagrałam, bo to było zupełnie nie ja. Inna osoba. I was watching a different person, więc to było fajne. Paulina później przyjechała i robiliśmy porządek w mojej garderobie, w moich kosmetykach. Ja po prostu nienawidzę takich rzeczy robić. Ona jest w tym taka dobra i ona mi mówi: ty tego nie będziesz ubierać, wywalamy. <laughs> Bo ja tak sama, I'm a hoarder. Hoarder to znaczy, że ja mogę trzymać rzeczy bardzo, bardzo długo, wiedzieć, że ja ich tak naprawdę nie potrzebuję, ale trzymam, bo ma jakiś sentimental value dla mnie. Dobra, będę jechać. Też mam taką torebkę. It's like kind of seashell vibes, więc we're really going for the theme today. W ogóle nie było parkingu, chcę wam powiedzieć, więc idę 10 minut piechotą, zaparkowałam daleko, ale nigdy tutaj nie byłam. So always look for the positives, że poznaję nowy park. Chyba to jest park w Warszawie. To tak o wygląda. Ja nawet nie wiem, co to jest. Ja nigdy tego nie widziałam, wiecie? Dobrze, że ja ubrałam krótkie szpilki. Okej, ale do domu oks! Okay, you guys, night recap i moje ulubione ptasie mleczko. Kolacja była bardzo fajna. Sen ma dobre sushi. Było bardzo miło, chociaż trochę jak słońce już poszło na dół, to było zimno. Ja musiałam sweter nałożyć. Like, it's weird, it's summer. Ale fajnie po prostu wyjść z domu, coś porobić, czas dla siebie, to socialize. Bo czasami podczas tygodnia mam takie wrażenie, że ja po prostu idę do pracy albo idę zrobić moje jakieś sprawy. Rozmawiam z Natalią, my business partner, z rodziną oczywiście, ale poza pracą to tak naprawdę like I don't really socialize anymore. Trzeba wyjść i pogadać, like meet new people and stuff. I zawsze na takich kolacjach jest interesting, chociaż dla mnie, bo ja nie siedzę w polskim internecie, więc ja nie wiem, kto jest kto za bardzo. I po prostu poznaję wszystkich, są wszyscy nowi dla mnie, nie znam nikogo, więc z jednej strony tak fajnie po prostu wszystkich poznać i nie wiedzieć nic. I kind of like it that way. Nawet moje media na telefonie są wszystkie ze Stanów. Okay, well, idę się wykąpać i poleżeć w wannie. I love my baths. I'm so crazy. Ja mam to po mamie, ja i mama kochamy like Nie prysznica, tylko kąpiel. Prysznic po siłowni, bo szybko, sprawnie, a pod koniec wieczora I don't care what time it is. It's a bath. Dzień dobry, you guys. Happy Saturday. Wczoraj poszłam spać o jakiejś 12:30, oglądałam serial. Teraz wstałam i maluję się, bo będę jechać do butiku. Używam tutaj mikrofon, bo ja nienawidzę tego dźwięku łazienki, kiedy jest taki echo w moich filmikach. I'm crazy. Ale dzisiaj się spotykam z moją koleżanką też Gabi i później mam spotkanie z Natalią, bo będziemy planować naszą nową kolekcję i po prostu takie akcje na nowy rok, nie na nowy rok, co ja gadam, akcje na fall, bo ja niedługo wyjeżdżam z Polski, więc my to tak robimy długo przed. I później dzisiaj mamy kolację znowu w Sen, wracam do tego miejsca, ale tym razem z dziewczynami z butiku. Bierzemy wszystkie dziewczyny, które pracowały u nas podczas tych 2 miesięcy na taką fajną kolację. Naprawdę tak się nam udało. Ja właśnie robiłam te wszystkie interviews z dziewczynami i wybierałam dziewczyny do butiku i jestem bardzo, bardzo zadowolona. Nie mogłaby to pójść lepiej. Więc dzisiaj będzie taki Switcha Girls Evening. Jestem bardzo excited. Mieliśmy dzisiaj mieć surf skate, ale musieliśmy skancelować, bo padało i jakieś ślisko, to nie chcemy po prostu ryzykować, żeby nie było żadnych wypadków, więc niestety nie udało się dzisiaj, ale będziemy walczyć o nową datę. Ale ja już robię taki make-up na cały dzień, żeby też był na kolację. Taki lekki w moim stylu oczywiście. Moje odkrycie roku jest to takie coś i ten puder. I pod oczy, Boże, jak to super rozświetla po prostu oko. Like, I love it. Czasami też po prostu używam biały, bo ten jest taki blond chyba shade z Huda. W przyszłym tygodniu zdecydowałam jechać do babci, do Dzierżoniowa, więc to będzie taka fajna break from the city. Będę prowadzić moim nowym autkiem. First little road trip, mini road trip. Się jedzie chyba 4,5 godziny. Ja po prostu nie wierzę, jak szybko to lato idzie i jeszcze jaka pogoda do tego, że w przyszłym tygodniu też jest nasz ostatni tydzień butiku. To jest po prostu like wow. Dopiero pamiętam, jak my malowałyśmy te wszystkie ściany. A ja miałam ci cheers and it's <laughs> cheers! Pusto. <laughs> Jak ty teraz zjesz?
Zaraz tobie przekażę.
Jest pierwsza.
Popracowane, pojedzone.
Yes.
Jak się czujemy?
Spać mi się chce.
Mi też. <laughs> Ja przed chwilą leżałam na Natalii wersalce i <laughs> mówiłam, ja się nie ruszę.
Ja mam małe dziecko, a Julka powinna umieć żyć bez snu.
<laughs> Zrobiliśmy nową kolekcję, plan na nową kolekcję i idziemy do Vitkaca na spacer. <laughs> Zdecydowałyśmy, że <laughs> we're done. We're done.
Dokładnie. We go shopping.
<laughs> The new collection's done. Let's go. <laughs> Woo. Hi guys! Okej, nie wiem, czy ta kamera się nie wywali, <laughs> ale idziemy do domu. Obie jesteśmy tak zmęczone. Nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, czy to jest pogoda po prostu.
Pogoda, starość, Brak snu.
Nie, no co ty.
Ja matchy dzisiaj nie piłam, więc może to.
Idziemy na matchę?
Możemy iść na matchę.
Możemy iść. Ja już piłam kawę i piłam matchę. O Boże, czy to mi się... No. Dobra, ja w ogóle nie wiem, czy mnie tak dobrze widać, ale pcham wózek. I'm on aunt duty right now.
Bo królewski.
Nie chcę Gabi leżeć, więc idziemy tak, jak idziemy. Jutro mamy nasz wspólny bieg Run Club. Ostatni i będzie też tam dance party. Więc to będzie bardzo interesting. Już wyszykowałyśmy się na kolację. Zrobiłam espresso tonic. This is my new thing. It's my new favorite drink. Gabi miał szczepienie, więc płacze, chyba nogi go bolą. A Natalia się przygotuje. Chodźmy, powiemy cześć. Hello!
Hello, lepiej przyznaj się, kto ci pokazał ten drink.
Natalia mi pokazała ten drink, no ale a wiesz co?
No właśnie, no właśnie.
Ja chyba mówię na tym vlogu, że ty mi pokazałaś ten drink, pijąc go w Green Caffè Nero.
Tak? A.
Naprawdę go piłam i mówię, to jest my new thing. Natalia mi pokazała na spotkaniu.
No summer drink, uwielbiam.
<laughs> So good. A Natalia mieszka już w tym mieszkaniu długo i dopiero się nauczyła, że jest <laughs> rok i dopiero się nauczyła, że jest taka fajna lampa, co się włącza na makijaż.
Rok, niedługo. True story. Bo ja się mało maluję, więc ja tak nie korzystam.
Dzień dobry, you guys. Ogarniam dzisiaj nagrody, bo mamy nasz run club, więc ja to wszystko pakuję w moim aucie. Ja dzisiaj rano wcale nie mogłam wstać. Nie wiem, co jest, ale te dni jestem strasznie zmęczona i wczoraj też, po prostu może to jest ta pogoda. Po prostu dzisiaj jakoś wiedziałam, że muszę wstać, nie mogłam, kręciłam się, nie spałam dobrze i teraz trzeba biegać. <laughs> I szczerze mi się tak nie chce biegać. But I'm not a princess, więc nie będę tutaj czekać. Idę pobiegać. Ciekawi mnie, jak to wszystko pójdzie, ale myślę, że dobrze. Po prostu to jest nasz pierwszy taki event, gdzie będzie naprawdę DJ i konkursy i wielką grupą tutaj przybiegamy. Więc będzie fajnie. Dzień dobry, you guys. Jadę dzisiaj do agencji. Jest poniedziałek. Będę robiła digitals, które są takie po prostu bez makijażu, bardzo proste zdjęcia, które agencja wysyła do klientów. I się robi je i w ciuchach, i w bikini. Takie bardzo proste headshoty, full body shots, profile. Więc jedziemy zrobić to. Ogólnie to wczoraj mieliśmy ten run and dance event i super poszło. I potem poszłam na masaż. Był wspaniały, ale byłam tak padnięta po tym biegu, że po prostu I was marinating in my couch. Wyszłam właśnie z agencji. Teraz jadę do Sam. Pierwszy raz będę tam coś jadła. Ja nigdy tam nie byłam, ale guess who I'm seeing? My sister! Ja nie mogę się doczekać, już Kasię tak długo nie widziałam, więc będzie super się ogólnie spotkać, zobaczyć. I'm very excited. Ja już jestem też głodna, więc przyda się bardzo. <laughs> Ale chcę wam opowiedzieć trochę o wczoraj, bo wczoraj mieliśmy ten run and dance i ogólnie było super, co za turnout. Ja nigdy bym nie pomyślała, że organizuję takie eventy w Warszawie, że był DJ, kawa. To było tak, że spotkaliśmy się przy stadionie i biegnęliśmy do tej kawiarni. Było bardzo dużo osób, były dwa grupy, jedna na 6 km, jedna na 4. Mieliśmy trzy różne konkursy, jeden, gdzie możesz wygrać dla dwóch osób przejazd helikopterem, jeden taki Kahoot, gdzie wygrywasz zestaw od Caudalie i trzeci konkurs to był taki, gdzie robisz zdjęcia w lustrze, oznaczasz Caudalie i Switcha i były cztery nagrody i po prostu co ludzie wymyślali, to było takie śmieszne. Ja po prostu cały czas tam patrzyłam and you would think like it couldn't get any better, że jedna osoba stała na rękach i później druga osoba podchodzi i stoi na krześle na rękach. <laughs> I'm not even kidding. To było po prostu szok. Ale dobra, ja już będę jechać. Widać, że siostry, bo zamawiamy to samo. <laughs> Cheers! I jeszcze raz to samo <laughs> zamówione. Mieliśmy jedzenie. Jak oceniasz?
Bardzo, bardzo dobre.
Ja w ogóle mi smakowało tutaj więcej niż w Buce przez Bibułkę, to bo ja zawsze zamawiam tam jajka po turecku.
Wiesz, że ja tam nigdy nie byłam.
Co?
Ja teraz w ogóle nigdzie nie chodzę, ale
Ojej! No bo to jest życie mamusi.
Tak, no.
Życie mamusi.
Jak się ma dziecko, to się śniadania je w domu, słuchajcie.
Tak, dokładnie. Kasia mnie Tak, mnie teraz pod auto podwozi i idziemy do Arkadii tam pochodzić, bo jest tak gorąco, ale nareszcie jest gorąco.
Nie ma chodzenia po knajpach. Tak.
Ale ja ubrałam dzisiaj całe na czarno, jeszcze do tego jeansy.
Brawo, ale ja też jeansy założyłam, brawo.
<laughs> No tak. Ja mam o tutaj jeszcze trochę dalej i będzie po prawej. Już skończyłam z siostrą. Byliśmy w Arkadii również po brunch, ale ja finalnie nic nie kupiłam. Ja nie wiem, staram się teraz nie overconsume, overbuy, szczególnie kupować rzeczy, które ja po prostu nie potrzebuję. No i teraz ja idę na rzęsy i brwi do salonu Be Unique. Ja tutaj chodzę już kilka lat. To jest before. Tak o, okej, nie mam w ogóle maskary ani nic na twarzy i zrobię after po moim appointment. Ok guys, tutaj mamy after, dopiero wyszłam z salonu, ale powiem wam, mam taką suchą skórę, takie suche usta. Muszę iść coś zjeść, I'm so hungry. I tak szybko dzień zleciał. Nie wiem, gdzie te dni idą, że ja tylko jeszcze zostaję tydzień i później wylatuję z Polski. Like, what? Zrobię teraz kilka unboxing, bo mam kilka paczek, so I thought, why not do it on here? Pierwsza rzecz, byłam w Sephorze i robiłam kilka zakupów, więc to nie jest akurat paczka PR, to jest po prostu coś, co ja bardzo lubię i kupiłam sobie sama. Kupiłam rozświetlacz od Rare Beauty, bo on jest genialny i w ogóle mam większą wersję i tego się nie da zużyć. Po prostu już go mam <laughs> chyba 2 lata. Kupiłam taką bardzo mini wersję na podróż, bo nie chcę targać tego dużego, to dodaje wagę, wiadomo. No i tak, jestem teraz na podłodze. Kupiłam taką corrector brush, concealer brush. No i kupiłam takie super SPF-y. Ta marka się nazywa Beauty of Joseon. Chyba to jest koreańska marka, chyba tak. Ja tego już mam and I run through this so quickly. To jest jeden z najlepszych SPF-ów na twarz, który użyłam jako bazę pod makijaż. I po prostu codziennie on w ogóle nie jest ani tłusty, ani nic. Ale mają teraz nowość, jakiś Aqua Fresh, taki niebieski, więc zdecydowałam też wziąć ten i przetestować na skórze, bo jeden miał być dla mamy, więc dam mamie może ten, bo ja jego znam, kojarzę i wiem, że jest dobry. Chcę po prostu, żeby moja mama spróbowała, ale ten będę testować. Jeszcze dobre SPF-y mają Caudalie. Oni mają zarąbiste SPF, taki olejowy na całe ciało i taki stick.
Który ja kocham z nim ćwiczyć, albo dni na łódce bez makijażu, po prostu szybko sobie dajesz gdziekolwiek potrzebujesz. Następnie dostałam przesyłkę z Tarte, więc otworzymy ją razem. Tak o się prezentuje otwarta. Tutaj mamy makeup brush. Tutaj pisze, że to jest na concealer. Znam ten korektor bardzo dobrze, więc cieszę się. To jest w ogóle moim zdaniem ich best seller, są znani przez ten korektor, bo on jest po prostu genialny. Wysłali mi dwa takie korektory i też wysłali mi ten, który jest teraz w stick. Będziemy testować. Poszłam na kolację z Benefit, też dali tutaj malutką paczuszkę. Mam tutaj takie coś na bagaż, brylancik na telefon i ta kosmetyczka, ale czadowa. Taka, o, chyba to można... Tak, to można w ogóle unhook it, ale czad! O, Bad Gal Bang. Mascara zawsze się przyda. Tinted Moisturizer, rozświetlający, dewy. No i dostałam z mojego ukochanego Sol de Janeiro. Uwielbiam tą markę, ich po prostu wszystko pachnie najlepiej na świecie. Kocham te Bum Bum Creams i te perfume mist, oni mają po prostu, to wszystko jest genialne. I to była taka wymarzona współpraca, bo ja przysięgam, ja używam to od lat. Ja chyba to sobie w ogóle Boże, mój mikrofon był tak o, mam nadzieję, że mnie słychać było. I ja w ogóle chyba zmanifestowałam tą współpracę, bo ja już tak długo ich uwielbiam. Więc to było tak, jak tu dostałam, że oh my god, yes. Immediate yes. <laughs> Więc będę to otwierać, jak znajdę paznokcia. <laughs> Okej, poddaję się, otworzę z nożyczkami, tylko muszę po nie iść. Ale ogólnie ja już będę kończyć. Mam nadzieję, że Wam się podobają takie tygodniowe vlogi, cokolwiek się stanie. W przyszłym tygodniu lecę do Grecji, so I'll try to do a little vlog from there. Dziękuję naprawdę, że jesteście. Jestem dumna z siebie, że wracam na YouTube i że jeszcze tak consistently ja wracam. Ale naprawdę bardzo się cieszę z Wami się podzielać, co u mnie słychać w takiej formie dużej, bo czasami TikToki po prostu they're not enough, nie starczą sekundowo. <laughs> Więc bardzo Wam dziękuję, że mnie wspieracie, oglądacie and see you next week.